Cześć, siemanko, z tej strony DJ Amane, a po drugiej stronie DejMiKoksu.
Daj mi koksu.
W tym odcinku jedziemy po jakieś ciuchy, bo niestety wyglądamy tragicznie, zwłaszcza ja w tej czapce. <laughs> Nie no, to jest porażka.
Tylko garniak zmienił.
Wezmę sobie autko z garażu już. Pingwin, poczekaj, pojedziemy jednym, będzie najlepiej. <clears throat> Kurde, co to? Gdzie są moje auta? Ja, ale chamstwo.
Ale to jest mój ten.
Dobra, ja sobie biorę, co ja mam wziąć? Nie wiem co. No, o, to wezmę. Siadaj.
Dobra.
Okej, mapka.
Nie, czekaj, bo to dziwnie wygląda. <laughs> Ja wolę swoje.
Nie no, chodź, nie gadaj bez sensu, chodź tu.
Czekaj. To ścigamy się.
Dobra, to ja już jadę. <laughs>
Czekaj no. Człowieku.
No, bo ty możesz nie wiedzieć gdzie, faktycznie. Jedziesz, jedziesz, okej. Jakim cudem ty mnie wyprzedzasz cały czas? Ty, ja mam takie chamskie lagi, że ty mi cały czas uciekasz.
Nie wiem. Robię.
Ej, ty, to jest niepojęte. Raz jesteś przede mną ze 100 metrów, a raz jesteś za mną ze 100 metrów.
A u mnie cały czas jesteś ze mną. Dobra, mam ciuchy. Ogłaszamy wygrany wyścig.
Jakie masz ciuchy? Gdzie ty pojechałeś?
No tutaj.
Ja jadę do innego, ja jadę tutaj. Chodź.
Aha, czekaj, bo ja żem coś pomylił.
Coś ci się chyba porąbało.
<laughs> Nie no, troszkę.
Shit. Czekaj, sobie źle pojechałem.
Ty <laughs> Co?
<laughs> Jak się
Ja aż zahamowałem, bo ty wiesz, tak żeś jechał dziwnie.
<laughs> Ej, w ogóle dziwnie ten motor skręca. Tak jakby cały czas driftował.
A nie. To ja cię wyprzedziłem.
No właśnie ja tego nie ogarniam, a mamy takie same motory.
A gdzieś ty pojechał
Do sklepu.
zaś, no. Ty już tam?
No. W sklepie.
Dobra.
Także ten, trzeba by się jakoś ubrać. <clears throat> Dobra. Coś na głowę. A więc może...
No nie, dobra. A ile mamy hajsu w ogóle?
Różnie bywa.
Serio?
Co?
Czy ja mam 55 dolarów? Tysięcy?
<laughs>
D.
Co?
Coś mi tu nie gra.
<laughs> Co ci nie gra? Z czym masz problem?
Może, że jestem za bogaty?
A ile masz kasy? A ile masz?
55 tysięcy. Dobra, ja ubieram swoje...
Oj, to nie do mnie z tym pytaniem.
Tak, to jest moje ulubione. Teraz dolna połowa buty.
Szukam czegoś fajnego, ale ja tu zbytnio nie widzę.
Ja zawsze te... Bielizna.
O, fajne. Dobra.
Różowe. <laughs>
Serio?
Tak.
Rany boskie. Z kim ja gram?
W końcu to Saints Row. Nadgarstki, dłonie. Nie, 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 nie. O. Jest. Czekaj.
Ja sobie wezmę fioletowe buty. Co się będę? Szlachta się bawi.
Ja już skończyłem.
A to mi jeszcze to trochę zajmie. O! Stary! Czekaj, czekaj, ja ci coś za chwilę będę musiał pokazać. Tak. Outfits, nie. Wardrobe, też nie. Gdzie to było? So shit, co to było? Okej. Ty dziadu, czemu ty do mnie strzelasz?
Nie strzelam w ciebie. Patrz, ja tak wyglądam.
Fajnie. Ja tak. <laughs> Mamy obydwoje hip-hopowe dżinsy.
Ej, o!
Czekaj.
No dobra, chodź.
Stój.
Aha.
<laughs>
Ty mijasz, wiesz. Mi w ziemię.
Ej, ty, bo ja zaraz też padnę. Fuck!
Żal mi cię, żal mi cię.
<laughs> Dobra, to był odcinek Kupujemy ciuchy. Zapraszamy na następny.